Miłość. Karty przełożyłam i tradycyjnie wlosuję trzy karty. Sedno. Królowa mieczy. Co wychodzi naprzeciw? Cesarzowa. Wynik, odpowiedź, rada. Świat. Na spodzie talii jest karta śmierci. Jest również diabeł i moja faworytka, królowa kielichów. Śmierć to jest duża zmiana. To jest duża zmiana w człowieku. Ta zmiana zaczyna się spod samego spodu. To jest zmiana poglądów, pracy, zmiana w partnerstwie, przekonań, bo to wszystko nam już przeszkadza i sprawia ból. Sedno, Królowa Mieczy. Królowa Mieczy ceni sobie uczciwość. To jest osoba, kobieta, błyskotliwa, o szerokich zainteresowaniach. Potrafi wyrazić się dobitnie, jasno i klarownie. Mówi, czego chce, albo co sądzi na dany temat. Potrafi bacznie obserwować. Potrafi wyciągnąć wnioski. Człowiek może być zaskoczony trafnością jej sądów. Jej nie można wyprzeć się, ani zlekceważyć jej dowodów, które ma w ręku. Jest opanowana, jest wrażliwa, delikatna, racjonalna. Bardzo często dyplomatycznie postępuje. Mówi prawdę. Niektórym może to się nie podobać. Ma taką równowagę między materią a uczuciem. Co wychodzi naprzeciw? Cesarzowa. To może być lęk przed okazaniem uczuć dla innych. To może być utrata kochanka czy kochanki. Cesarzowa na tej pozycji to jest takie niedocenienie faktów. Człowiek czegoś nie widzi albo nie widział, a jest przekonany o swojej racji i nie chce czegoś zmienić oraz nie chce podjąć decyzji. A zatem może pójść taka powierzchowność, lekkomyślność, lekkomyślność w działaniach, oziębłość. A po czasie może być za późno na cokolwiek.
Wynik, odpowiedź, rada, świat. To jest takie wyjaśnienie. Świat zawsze niesie nadzieję na nowy początek. Świat to jest ukończenie planu, obrotu. Człowiek wykonał całą pracę i teraz kończy. To jest również koniec karmy, koniec pokuty. I człowiek może poczuć wolność. Dostał oświecenia. Chce zacząć coś nowego dla siebie. To jest również ukończenie planów dzięki kobiecie. Albo człowiek zakończył sprawę z kobietą. Czuje wolność, swobodę. Niektórzy z Państwa mogą spotkać swoją miłość za granicą. Człowiek stał się teraz bardziej dojrzalszy. Może dzięki kobiecie. Teraz tęskni do harmonii, do porządku, do spokojnego życia. Chce dobrych relacji, zgody, dobrych kontaktów. Świat to jest również takie piękne uczucie. Człowiek dużo nauczył się, wyciągnął wnioski, wykonał cały obrót. Już wie, co ma robić. Co ma zrobić, a czego ma nie zrobić. Osiągnął świadomość, spełnienie, satysfakcję. Chce uczestniczyć w wydarzeniach dotyczących zagranicy. Chce przejść kolejny etap, bo coś zrozumiał i chce osiągnąć tą nagrodę. I osiągnie, bo ma zaufanie lub dostał, czy dostanie zaufanie. I to jest ważne. Dziękuję i życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów. Klara Tarot Plus oraz Klara Tarot. Oraz zapraszam do kontaktu, który jest pod filmem. Dziękuję. Życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Klara Tarot. Dbaj o siebie.